Pustułka to ptak drapieżny z rodziny sokołowatych, zbliżony wielkością do gołębia. Pustułki bardzo często gniazdują w miastach, na wysokich blokach czy kościołach. Również w Pruszkowie możemy gościć te ptaki, m.in. dzięki współpracy z Pruszkowską Spółdzielnią Mieszkaniową, która wspiera pomysł montowania budek lęgowych w naszym mieście. Pierwsza skrzynka została zamontowana w 2007 roku. Obecnie w Pruszkowie znajdują się aż 24 miejsca lęgowe.
Jeżeli chodzi o pustułki w Pruszkowie, to wszystko zaczęło się w 2007 roku. Przeprowadziłem inwentaryzację tego sokoła tutaj w Pruszkowie. Wtedy, pamiętam, były 4 albo 5 par. No i w następnym roku Pruszków przyłączył się jak gdyby do takiego, można powiedzieć, ogólnopolskiego programu ochrony pustułek i zostały zamontowane dwie pierwsze skrzynki lęgowe na kościele Świętego Kazimierza w centrum miasta. No i od tego się wszystko zaczęło. Te gniazda, które były zinwentaryzowane wcześniej, już tam mogliśmy mieć do nich dostęp. Było przeprowadzone pierwsze obrączkowanie.
Od roku 2008 do 2023 na terenie Pruszkowa zaobrączkowano 589 piskląt. W 2008 roku w naszym mieście mieliśmy tylko 5 gniazd, a obecnie mamy ich 16. W tym roku wyleciało z nich 58 piskląt.
Głównym moim obowiązkiem, jaki pełnię w grupie, jest odczytywanie obrączek u ptaków latających, zakładających gniazda, które są obrączkowane co roku. Co roku jest na każdego pisklaka zakładane są dwie obrączki. Jedna jest metalowa, druga jest plastikowa. Plastikowa jest na tyle wyraźna, by robiąc zdjęcie móc odczytać numer, zidentyfikować ptaka. Po tych numerach jesteśmy w stanie stwierdzić, gdzie dany osobnik, dany ptak przyszedł na świat i czy wrócił w swoje miejsce, czy jest z całkiem innego rejonu. Możemy po prostu monitorować ich wędrówki i ich życie.
Ten gatunek ptaków jest pod ścisłą ochroną i dodatkowo wymaga ochrony czynnej, wymagającej zaangażowania człowieka. Dzięki obrączkowaniu wiemy, że pruszkowskie pustułki pokonały 1300 km, aby dotrzeć do Włoch i 650 km, aby znaleźć się na Węgrzech. Monitorowano także ich obecność w Polsce, m.in. w Poznaniu, Tarnowskich Górach czy Lublinie.
Obrączkowania dokonuje się w przypadku pustułek. My wykonujemy obrączkowanie u ptaków młodych, które wykluły się w gniazdach i są na tyle małe, by móc założyć tą obrączkę, a jeszcze nie na tyle duże, żeby ich wielkość nam w tym przeszkadzała. Wykonuje się to w gniazdach, gdzie mamy do tego dostęp. Możemy sięgnąć do budki lub do niszy, w której znajduje się gniazdo, wyjąć z niej pisklęta, założyć dwie właśnie obrączki, metalową i plastikową, wykonać ten zabieg najszybciej, jak to tylko możliwe i przetransportować z powrotem pisklęta do miejsca, w którym spędzają czas.
Warto wspomnieć, że miejsca lęgowe w Pruszkowie znajdują się w kilku lokalizacjach. Na 4 blokach przy ulicy Kraszewskiego, na budynkach kościołów Świętego Kazimierza oraz na Żbikowskim, na wieży ciśnień przy stacji PKP, na 7 blokach PSM oraz na terenie Szpitala Tworkowskiego. Dzięki obrączkowaniu udało się zidentyfikować 24 ptaki obrączkowane w naszym mieście. Z kolei w Pruszkowie odnotowano 5 ptaków zaobrączkowanych w innych miastach.
Prowadzimy na Facebooku fanpage'a Pruszkowska Grupa Ochrony Pustułek i myślę, że tam znajdziesz te wszystkie informacje. Tam można zgłaszać obserwacje ptaków, jakieś tam ewentualnie ptaki, które znaleźliście, nie wiecie, co z nim zrobić. Tam też w miarę aktualnie uzupełniamy nasze działania.
Przypominamy, że pustułki są objęte ścisłą ochroną gatunkową. Zgodnie z wydanym rozporządzeniem ministra środowiska wymagają ochrony czynnej polegającej m.in. na montowaniu budek lęgowych, takich jak w Pruszkowie. Zachęcamy mieszkańców do wspierania tej inicjatywy Pruszkowskiej Grupy Ochrony Pustułek.